O, to przy tym bunkrze w okolicy. O, tam korytarze, tu jakaś jama. Tu korytarz dojście. Tu też kurwa widać było. Tam kurwa też. Tu zygzaki pokopane. Tu jest kurwa też jakieś punkty dowodzenia. W szoku jestem kurwa. To musiało być. Tu by poszukał kurwa z tym wykrywaczem metalu. Bo tu był wjazd samochodów. O to widać. A tu była kurwa jakaś. Chuj wie co. O, tam jest bunkier. Zamurowane wejścia wszystkie. Tu jest kurwa kanał, żeby mogli wypłynąć sobie. Pewnie chuj wie czemu tu w ogóle bunkier. Tam biegacze. A tu jest kolejny kurwa misiek. Kaczuszki. Zamisz. Taka akcja. Takie ryby tutaj pływają kurwa pół metra. No i nie zobaczysz kurwa. Zobacz, tu masz kurwa do strzelania. Keneczko. Jakże ten kurwa możesz wejść do niego. Taki kurwa tynkowany jest jeszcze tynk kurwa z lat wojennych. Tu kurwa widać dostał strzała jednego. Jeżynki jeszcze są. Patrz kurwa jakie wejście ty. Sprytne. A tutaj jest na włączenie światła. Temat. O, tam jest bunkier. Zamurowane wejścia wszystkie. Tu jest kurwa kanał, żeby mogli wypłynąć sobie. Pewnie chuj wie czemu tu w ogóle bunkier. Tam biegacze. A tu jest kolejny kurwa misiek. Kaczuszki. Zamisz. Taka akcja. Takie ryby tutaj pływają kurwa pół metra. No i nie zobaczysz kurwa. Zobacz, tu masz kurwa do strzelania. Keneczko. Jakże ten kurwa możesz wejść do niego. Taki kurwa tynkowany jest jeszcze tynk kurwa z lat wojennych. Tu kurwa widać dostał strzała jednego. Jeżynki jeszcze są. Patrz kurwa jakie wejście ty. Sprytne.
A tutaj jest na włączenie światła. Temat.